No witajcie, witajcie. Powoli wszystko zaczyna się klarować. Dotarły moje diody L E D S M D trzy pięć dwa osiem w kolorze zielonym. Wrócimy może do tematu. To jest licznik od Skody. Tą Skodę będziecie mieli w miniaturce. Cóż tu się działo? Powiem tak, nie nagrałem, ale od właściciela tego pojazdu mam krótki filmik, także szybko wrzucę go wam. Możecie zobaczyć, co się działo i co ja zdiagnozowałem. Teraz tak, tu macie taką małą diodę S M D. <clears throat> Na jednym jej rogu e, widać tak jakby uszczypanie. Gdzieś to widać, tak. Nie jest to typowy prostokąt, a ma, postaram, widzicie? Takie małe wgłębienie. To oznacza, że to jest masa. E, jak to sprawdzić? Mamy miernik. E, ustawiam sobie na tutaj pomiar diody. Czerwony na oporność, czarny masa, kom. I sprawdzamy, czy to hula. Ok, mój miernik został włączony. Ehm, przybliżę się trochę, żeby zobaczyć. Dobra. I teraz od spodu tej diody mamy dwie nóżki. Jeżeli dotknę te dwa piny i jest sprawna, dioda powinna się zaświecić na kolor podany, akurat ten zielony. Działać. Działa. Świeci się nam na zielono. Ok, mamy to. <clears throat> Dioda wlutowana. Kurde, powiem wam, trochę zimno. Mogłem piecyk wcześniej włączyć, to by tak łapki nie dygotały, bo naprawdę te e, małe L E D są no strasznie małe. No trzy i pół milimetra, tak, na, na dwa przecinek osiem milimetra, także e, bardzo malutkie. Co robimy? Bierzemy licznik. E, auto mam na działce, także podepniemy i tak jak widzieliście to, co się działo, plus to, co opisywałem w jednym z filmów, czyli włączymy zapłon, pali się cały czas lewy kierunek, odpalimy samochód, już lewy kierunek się nie pali, ale jak włączymy lewy, to się mruga, a jak włączymy prawy, to mrugają się oba kierunki łącznie z tempomatem. Zobaczymy, czy wlutowanie tej jednej yy, diody coś pomoże. Ok, licznik mamy wpięty, jako taką komunikację ma zero zero, tam tylko jedna ta jest. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. O, wycieraczka z tyłu, niedobrze, niedobrze.
A nawet nie zwróciłem uwagi, czy się palił. A to kupa kontrolek, teraz nie wiem od czego to, ale podejrzewam, że przez to, że licznik był odpięty, trzeba jakieś błędy skasować. Okej, lecimy. Lewy, prawy. E, to działa. A światełka? Nasza dioda działa. Dobra, teraz tak. Trochę ciulowo, bo zimna jak cholera. Łapy mi odmarzają, wszystko się trzęsie. Prawo, lewo. Jeszcze dla pewności wrzucę awaryjki. To co? Czyli jedna dioda załatwiła sprawę, nie? Znaczy się w zasadzie dwie, bo tą prawą też wymieniłem od e, mm, kierunku, bo coś tak mi słabo żarzyła i obawiałem się, chociaż widać zaraz, że nowa to jest nowa jednak, nie? E, że, że tutaj wszystko ładnie działa. Eee, powiem wam tak, zimna jak cholera, a ja mam jeszcze jedną ważną rzecz. Pewnie domyślacie się. Tu trzeba w aucie siedzieć. Mam nadzieję, że na zapalonym samochodzie zrobi mi test wskazówek, co go trochę ogrzeje. Bo ja muszę ustawić, tak jakby zamknąć go i ustawić wskazówki, nie? I to jest właśnie zabawy, także e, najważniejsze, że to mamy zrobione. E, tutaj jest bajka. Dobra. Włączę jeszcze raz zapłon. Mam nadzieję, że jakieś nieistotne błędy się palą. Dobra. Czyli ta, ta, ta zielona już się nie pali. Tutaj wszystko cacy, działa. No. Także ja robię, lecę po kompa do garażu. Nie no, będę musiał trochę to ogrzać, bo kurczę, zeświruję. Troszkę za zimno, powiem wam szczerze. Troszkę za zimno. O, nawet nie wiem, ile teraz jest paliwa. Ok, składamy liczniczek na tyle, na ile oczywiście możemy. <clears throat> Czyli niewiele, bo musimy ustawić te wszystkie wskazóweczki i tak dalej. O, cyk. Skoczyło, skoczyło w swoje miejsca. Teraz nasze tarczki. Ja je troszeczkę powycieram. Okidoki. <clears throat> Także prędkościomierz idzie na prawo, obrotomierz idzie na lewo. Na końcu wskazóweczki. I bym powiedział, robota skończona, nie?
Dobrze, że tutaj mamy takie miejsca, dwa, w których trzymają nam się te zegary. Lekko jeszcze tu na te kółeczko. Z tej strony już trzyma, z drugiej, bo mamy takie zabezpieczenia, żeby nam to siedziało na miejscu, rozumiecie? O, tu wskoczyło. Tu też siedzi, siedzi. Dobra, w porządku. Będziemy na samochodzie już zakładali wskaźniki. Z tym będzie zabawy. Dobra, przyjechałem sobie do garażu, bo zimno jak cholercia. Powiem wam tak, nagrywać ustawiania tego wskazówek się nie opłaca, bo to trwałoby z pół godziny. Eee, o ile tutaj doszedłem ładnie do dziewięćdziesięciu, tam jest laptop V C D S cały czas uruchomiony. O tyle jest taki problem, że jak trochę przekroczycie skalę tutaj, mianowicie nie będzie na środku, to wyłączycie zapłon, wskazówka wróci wam na zero i będzie robić takie tyk, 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 będzie tak skakać. Musicie idealnie się wstrzelić w zero, żeby ona zeszła. I teraz jak włączam zapłon, mamy oczywiście rezerwę. Teraz już wiem, że jest rezerwa, bo się pali przy okazji lampka. I ona po prostu schodzi. Jest pięknie. Eee, co do diody, no to ja już pokazywałem. Ja sobie odpalę, bo ciul wie ile, jaki, jak dobry akumulator ma ten samochód. Eee, włączam sobie światełka, widzicie, lampeczka pali. Wcześniej tam na tym krótkim nagraniu widać, że nie pali. Lewy kieruneczek, prawy kieruneczek, awaryjne, długie, jakieś tam przeciwmgielne. No, cacuś, cacuś, wydaje mi się, że pięknie, co? W takim razie robotę uważam za zakończoną. Ja tutaj tylko tą szybkę jeszcze wsadzę od tyłu trzy śrubki. Pokazałem wam, jak sprawdzać takie diody, także jeżeli będziecie mieli taką zwarę u góry, to sprawdźcie sobie diody, pewnie któraś jest trzepnięta. Pozdrawiam wszystkich.
No witajcie, witajcie. Tu trafiło do mnie to Volvo V siedemdziesiąt, dwa cztery dieselek D pięć. Pokazywałem Wam krótko na temat radia, które zrobiłem. Okaże się zaraz, czy działa. To jest świeżo zakupione auto przez mojego klienta. Niestety pomiędzy świętami a Sylwestrem, że tak powiem, miałem wolne. Dał do jakiegoś mechanika na wymianę świec. Miał starą Skodzinkę dwa trzy, dwa cztery rok i była z gazem, także benzyna, gaz. Wymienił mu świecę, coś tam przy, podejrzewam, uszczelkę kolektora ssącego i auto spłonęło. Dlatego teraz mamy nowy zakup. Tutaj mam, że tak powiem, plan działań. Trochę tego jest. Rozrząd, pompa wody, uszczelka za górnym kołem rozrządu, czyli uszczelniacz wałka rozrządu, pokrywa zaworów, uszczelka. No tutaj wam powiem, ja tu troszeczkę wymyłem. Eee, leje się, leje się i to grubo. Dlatego najpierw zabrałem się za rozrząd, już tutaj wszystko jest złożone. Eee, powiem wam tak, jest trochę chłodniej, więc, że tak powiem, tam dolny napinacz. Dojdziemy gdzieś tam, dojdziemy, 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 czy nie dojdziemy? Nie dojdziemy, może trochę zoomuję. Dolny napinacz dałem ciuteczkę dalej, czyli bardziej naprężony, z racji tego, że no nie ma tutaj za gorąco w garażu. I znając życie nam się poluzuje troszkę. Ale oczywiście jeszcze nie zakładam osłony, ja go odpalę bez osłony. Mm, płynem zalany. Tutaj yy, powiem tak, jeszcze olej, filtry. A na samym końcu będziemy uszczelniali tutaj tą górę. Już wszystkie zestawy, wszystko jest kupione. Mam nadzieję, że wszystko, bo w Volvo nie siedzę. I zobaczymy, czy to zda efekt. No chcąc, nie chcąc, trzeba to zrobić. A zaraz jeszcze odpalimy sobie to auto. Że tak powiem, idę do bagażnika podłączyć akusa i zro- zrobię mu pierwsze kręcenie. Zobaczymy, czy odpali. W takim razie dostajemy się do bagażnika. Tutaj od tej strony. O! A! Ciemno. Latareczki nie mam. Ja zaraz podłączę tam akusa. Będziemy działać. Dobra, włączyłem latarkę, żeby nie było. Generalnie to auto w ogóle coś tak ciężko kręci. Czego to będzie wina, na razie nie wiem. Póki co sobie tylko tak załapiemy.
Ech, aku z bagażniku. Ja mam wąski garaż, dlatego włażę od tyłu. No jak widać, co nieco było włożone. Cóż poradzić. Biorę kluczyk. I co? Palimy wrotki, nie? Zobaczymy, no radyjka nie ma. Zaraz będę je składał. Z dwa razy dam mu na zapłon, on trochę, że tak powiem, wyżej stoi. A jak to się wyłącza? Tak się wyłącza. A, jedno dalej i jest. Czyli ma pompę w baku. Ostatni rozrząd był wymieniany dwa tysiące szesnasty rok. No chyba powinno starczyć, nie? O, chodzi. Chodzi. Patrzę sobie ogólnie, jak pracuje. Tak jak mówiłem, napinacz się cofnął. Teraz jest w tej pozycji, w której być powinien. Teraz tak, ee, te dwa tranzystory nowe, pod spodem płytka zlutowana, tutaj nowy tranzystor, mm, tutaj te dwa układy polutowane. Nie żebym był wszechwiedzący, mm, dane ściągnięte z internetu. No składam to do kupy i zobaczymy, czy dźwięk wróci, czy nie, nie? Generalnie co? <clears throat> Tak tylko mniej więcej je złożyłem. Napędu jeszcze nie wstawiałem, tutaj telefonu nie podłączałem, podłączyłem tylko same tam wtyczki z tyłu od anteny, od wzmacniacza i tak dalej. Eee, włączymy sobie zapłon. I co? O. Chełmiński, ty to jest to gość normalnie jesteś, jesteś gość. E, także mm, jutro jeszcze ogarnę tam e, te wtryski u góry. Mm, uszczelnimy sobie pokrywę i auto do klienta. <clears throat> Ale mnie chrypka złapała, powiem wam. A, żebym nie zapomniał tych lampek tutaj zasranych wymienić, bo wszystko poskręcam, złożę, na końcu zobaczę, że lampki nie działają. Bo tutaj, o, jakbym wyłączył oświetlenie, to widać, że po prostu te diody się palą, a tutaj nic się nie świeci, tylko yy, bodajże ta strona. Tata tutaj.
Także e, faktycznie to, co tam gdzieś w internecie zdziała, ale, ale niestety te układy się spaliły, także tu są nówki sztuki. Pozdrawiam.